Cześć, z tej strony Paula, czyli podcast Brzmi Chamsko.
I Marta. Brzmi chamsko.
Witamy w pierwszym odcinku po Nowym Roku i będzie też taki temat na czasie co roku w styczniu powracający, czyli postanowienia noworoczne.
Taka klasyka gatunku. Nowy rok, nowa ja.
Tak.
W tym roku będę lepszą wersją siebie. W tym roku osiągnę wszystko, co sobie założyłam. I tak dalej, i tak dalej.
Następnie przychodzi luty, życie zweryfikuje <laughs> nasze postanowienia i okaże się, że
Luty to jeszcze jest, wiesz, taka świeża sprawa, no nie? Że luty to jeszcze może ci się chce troszkę, no ale im bliżej wiosny, mija pierwszy kwartał, to wtedy już w ogóle
tak. Tak, to dokładnie tak.
po temacie.
Nie wiem, czy robisz sobie postanowienia noworoczne.
I tak i nie. Jak byłam młodsza, że w liceum jakoś, to robiłam postanowienia noworoczne, a to był taki zdupek, co teraz myślę o tym. <laughs> Teraz śmiać mi się chce. No to było coś w stylu, nie wiem, nauczyć chodzić na szpilkach. <laughs> Naprawdę, miałam taką, nie pamiętam, taką miałam listę, te postanowienia noworoczne w formie takiej listy, którą zrobiłam sobie w takiej osobnej kartce, taką wkładkę miałam do kalendarza i tam miałam chyba 15 punktów właśnie i między innymi właśnie nauczenie chodzić na szpilkach i takie tam różne z dupy rzeczy.
Mhm.
To wtedy robiłam takie dziwne, a teraz nie wiem, czy bym to nazwała postanowieniami noworocznymi, co robię. Jakby analizuję sobie, co bym chciała na dany rok osiągnąć albo odhaczyć, ale też nie spinam się z tym. Więc nie wiem właściwie.
Mhm. Czyli to nie jest takie, że będę chodzić na przykład na siłownię.
Nie, będę fit.
Albo <laughs> będę fit.
Schudnę.
Tak. Czyli bardziej jak na przykład chcesz pojechać w jakieś miejsce?
Wiesz co, bardziej chyba nazwałam to jako celem bardziej.
Zobaczyć?
Chyba nie są moje jakie postanowienia, tylko bardziej cele, które bym chciała osiągnąć. Chyba bardziej bym to nazwała celami, bo wtedy sobie myślę, jak do tego dojść. Jest chyba też kwestia dojrzałości, że już nie rzucam właśnie schudnę, właśnie będę fit, będę chodzić na siłownię, bo z tą siłownią też miałam zryw.
<laughs> Z siłownią to mam zryw co roku. <laughs>
<laughs> Co roku. To bym nie powiedziała, ale bardziej bym to chyba nazwała celami noworocznymi, które tam sobie stawiam, takie bardziej może w klimacie zawodowym, ale też takim dla siebie rozwojowym.
Mhm. Mhm. Tak, ja robiłam sobie jakieś takie listy postanowienia noworoczne. To nie miało 15 punktów, <laughs> tak jak te twoje. Tam były jakieś 3-4, ale Nigdy tego nie zrobiłam, to co tam było na tej liście.
Zastanawiam się teraz.
Więc jakby moją dojrzałą decyzją było to, że przestałam po prostu robić te postanowienia, przestałam...
Przestałam się oszukiwać.
<laughs> Dokładnie, przestałam się oszukiwać, bo doskonale wiem, że no nie będę chodzić regularnie na tą siłownię, nie? Przez jakiś czas tam pochodzę, później wiem, że przestanę. Jakiekolwiek miejsca do odwiedzenia, do zobaczenia, to też jakby nie narzucam sobie tej presji, że o, koniecznie w tym roku muszę to zrobić, a później w grudniu sobie wyrzucać, że nie miałam czasu albo kasy, albo cokolwiek innego. Tak samo nauczenie się nowych rzeczy, to wychodzę z założenia, że jeśli chcesz coś zrobić, to to zrobisz, nie wiem, w połowie roku, na koniec roku, w środę, czwartek, piątek, kiedykolwiek, niekoniecznie w poniedziałek, że od poniedziałku zacznę. I z postanowieniami noworocznymi mam właśnie tak, że nie wydaje mi się, żeby to miało za duży sens, że taką analizę tego, co chcę zrobić, mogę zrobić dowolnego dnia w ciągu roku.
Wiesz co, bo mi się wydaje, że ludzie to robią te listy, też często jak robimy te postanowienia noworoczne, to my w ogóle robimy je z dupy. W sensie nie analizujemy tego, w jakim miejscu jesteśmy, co robimy, tak, no bo jeżeli ja sobie napiszę właśnie, że będę chodziła na siłownię 3 razy w tygodniu od stycznia, a tak naprawdę w ogóle nie ćwiczę, no to zejdźmy na ziemię, przecież nie będę go robiła, no kuźwa, no jakby proszę.
Mhm.
<laughs> Nie oszukujmy się. Ale właśnie, że jakby nie planujemy tego w ogóle w jakimś takim kontekście do nas, jakby, że wiesz, rzucamy właśnie w eter, że nie, schudnę 10 kilo, no bo wszyscy będą się odchudzać, pójdę na dietę, bo wszyscy będą na diecie, właśnie, nie wiem, będę przebiegnę maraton, chociaż nienawidzę biegać, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Że ludzie w ogóle jakby nie analizują tego z jakąś świadomością siebie, bo ja nie mówię, że to jest coś złego, bo jeżeli to robisz rzeczywiście tak bez presji, że właśnie potem w grudniu płaczesz, że gówno osiągnęłaś, jesteś beznadziejna, tylko że zakładasz sobie jakieś tam właśnie cele albo rzeczy, które fajnie by było, żebyś zrobiła albo zrobił, to spoko.
Mhm.
Jeżeli się nie czujesz, że ci się nie uda.
Mhm.
Ale w momencie, kiedy ty potem płaczesz, no to to nie jest fajne, no. Ja mam, wiesz, też doświadczenie w tym sensie, że nie wiem, miałam plany na 2020 rok, a wiem, była pandemia i gówno się udało zrobić tak naprawdę.
Mhm.
I co wtedy z moją listą?
No tak.
No ja mam płakać, że nic nie osiągnęłam, no jakby to nie była moja wina, a z drugiej strony osiągnęłam najwięcej chyba w tym roku, wtedy w tym roku właśnie pandemicznym, bo zrobiłam najwięcej rzeczy, które sobie założyłam, więc nie wiem, czy to była świadomość tego, co chcę zmienić, czy tego, że po prostu miałam w chuj wolnego czasu i udało mi się to poodhaczać, więc trudno, trudno powiedzieć.
Mhm. Mhm. No tak. Tak właśnie, co ludzie by osiągnęli, gdyby nie musieli chodzić do pracy.
Kurwa, wszystko.
<laughs> Tak.
<laughs> Ja nie wiem, to w ogóle...
<laughs> Tyle wolnego czasu.
Wszystko, Boże, gdzie bym była? Gdzie ja bym była, gdybym nie musiała być w pracy w poniedziałek?
I jak masz taką listę tych celów na dany rok, to robisz sobie później jakąś taką checklistę, że odznaczasz, czy w jaki sposób planujesz realizację tych celów, żebyś wiedziała, że to ci się udało zrobić?
Mam taki kalendarz, w którym mam między innymi tak zwany mój nawykownik i u mnie też wiele tych celów równa się takie nawyki, które sobie chciałam wypracować albo wypracowuję.
Mhm.
Więc ja to po prostu widzę na tym trackerze całym, czy tam mi się te kropki zgadzają i obok mam stronę, gdzie mogę tam sobie napisać jakieś zdania albo trzy na dany temat, więc to jest też kwestia tego, że uczę się może bardziej świadomie podchodzić do niektórych rzeczy i żeby rzeczywiście, może właśnie ta lista nie była taka przygnębiająca, przytłaczająca, nierealna właśnie, tak?
Mhm. Nierealna taka.
No bo tak jak mówimy, no ja nie będę nagle fit larwą i nie wiadomo kim, no bo jakby, kurde, no to jest niemożliwe, jakby to się w ogóle nie łączy.
Tak. Mhm.
Ale tak jak właśnie, nie wiem, czy jakieś takie pierdoły, typu, nie wiem, czytanie, na przykład, nie wiem, że obiecuję sobie sobie, wiesz, punkt, żeby czytać więcej.
Mhm.
No to wtedy sobie sprawdzam rzeczywiście, czy poświęcałam danym miesiącu, ile dni poświęciłam na czytanie i co mogę zrobić lepiej, albo co wpływało na to, że nie czytałam w tym miesiącu, jakby co miało, wiesz, i tak dalej, albo czemu udało mi się osiągnąć ten cel, czemu, nie wiem, czytałam w sumie 30 dni pod rząd, na przykład gubię pół godziny, jakby co wpłynęło na to, że mi się udało, nie?
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Więc w ten sposób. I staram się chyba właśnie bardziej podchodzić do tego ze świadomością swojego czasu i możliwości, i też właśnie rozkładać te cele na takie miesiące, że bardziej sobie wolę postawić nie tyle co cały rok jakieś postanowienia, mam jakieś tam główne, wiesz, wątki, ale sobie rozkładam to właśnie na miesiące, jakieś takie małe kroki.
Mhm.
Bo wydaje mi się, że łatwiej jest, kiedy sobie to rozkładasz na te 12 miesięcy, kiedy masz 12 takich kroków, tak?
Okej. Mhm.
No bo to wiesz, no jeżeli nie wiem, w jednym miesiącu skupiam się na czymś tam, no to i wypracuję sobie jakiś nawyk, no to potem łatwiej mi go już w nim żyć, no bo mogę dołączyć kolejny, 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 tak?
Tak.
Jakby to jest już z automatu ci płynniej.
Tak, tak. Tak, to brzmi bardzo mądrze, bardzo <laughs> racjonalnie i rzeczywiście właśnie może to był mój błąd, że robiłam sobie takie, jak jeszcze robiłam, tak, tak, że coś zrobię, a nie miałam tego takiego śledzenia postępów tak naprawdę i nagle się okazywało, że czerwiec, a niekoniecznie cokolwiek zrobiłam w tym zakresie, no to czerwiec to już za późno, żeby zacząć i tak wiesz, przekładanie z rok na rok.
Wow. <laughs> Na hura, to jest takie w ogóle na hura robisz listę i tak.
A rzeczywiście te nawyki, tak jak mówisz, to chyba to jest klucz do osiągnięcia tego.
Tak właśnie, bo to jest właśnie budowanie takiej świadomości, ale właśnie nie robienia wszystkiego na hura, no bo jeżeli nawet, wiesz, bo my mamy ludzie do tego tendencję, że my przesadzamy, że my chcemy za wiele rzeczy zrobić już na już, żeby to było gotowe.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
I to jest chyba kwestia takiej nauki, takiej pokory, że nie wszystko da się zrobić od razu, że na niektóre rzeczy potrzeba czasu albo i pieniędzy, że lepiej właśnie sprowadzić jeden na przykład nawyk, że mówimy o jakichś nawykach, jeden nawyk na dany miesiąc i jego wypracowywać i tak dalej, a nie pięć, bo to się rozwali po prostu.
Mhm. Mhm.
Bo ja też tak miałam na początku, że się po prostu gubiłam, że nagle miałam 12, bo tam było 12 pozycji i ja na 12, wiesz, co ja chcę, wiesz, zrobić.
Mhm.
A potem okazywało się, że totalnie nic nie robiłam, bo było tego za dużo.
Tak, tak, tak. Mhm.
Że jakby trudno zrobić wszystko naraz. Więc jakby ja polecam chyba tą metodę małych kroków. Nie wiem, czy myślałaś w ogóle, dlaczego ludzie to robią. Czy zastanawiałaś się nad tym?
Myślę, że to może brać się z takiego kultu osiągania sukcesu, czy robienia więcej, przekraczania swoich granic i takie coachowe pierdololo, niż z tego, że rzeczywiście ktoś chce zmienić swoje życie, że może bardziej widzisz, że ktoś, kogo cenisz, coś tam osiąga i chcesz też dorównać, no.
Mhm. Dorównać? Tak, ale też właśnie wydaje mi się, że to jest taka kwestia też poniekąd presji, że wiesz, że idzie nowy rok, no to właśnie nowa ja, że musisz mieć jakiś cel i cele i plany na życie, no bo jak nie masz?
Mhm.
No nie chcesz nic zmienić, nie chcesz, nie wiem, zarabiać więcej, lepiej, być lepszą wersją siebie i tak dalej. No i w duchu myślisz, nie kurwa, nie chcę, no ale nie powiesz tego na głos, no bo nie boisz się powiedzieć prawdy, albo cokolwiek, co się powstrzymuje i robisz sobie tą listę, której potem nie osiągasz, to ci wpędza jeszcze większe poczucie winy, że jesteś beznadziejna z dupy i na pewno inni mają lepiej.
Mhm. Tak. Tak, tak.
I z drugiej strony też jest takie to poczucie, nie wiem, sprawczości, właśnie władzy nad własnym życiem, że rzeczywiście może nowy rok to jest nowa kartka, czysta kartka, że mogę zacząć na nowo, lepiej zacząć swoje życie, nie wiem, przeżywać, doświadczać.
Mhm. Mhm. No nie zawsze jest taka opcja, chyba że właśnie, że tak jak mówisz, że takie zaczęcie świadomego życia, bardziej takiego wzięcia sprawy w swoje ręce, co no też się nie oszukujmy, że nie zawsze jest możliwe.
No tak, ale właśnie te postanowienia noworoczne są... To jest taki dziwny, dziwny temat w ogóle, bo z jednej strony, jeżeli są osoby, które właśnie robią to jakoś bardziej świadomie i rzeczywiście analizują swoje potrzeby i co chcieliby w danym roku osiągnąć, to też okej, ale z drugiej strony, jeżeli ktoś właśnie ulega tej presji i próbuje na siłę jakby się dorównać, wiesz, żeby nie zostawać w tyle, nie być gorszym, a tak naprawdę lubi swoje życie, lubi siebie i nie potrzebuje zmian, bo jakby jest okej, no to nie widzę, wiesz, znowu wchodzenie w ten wyścig szczurów, bo potem, wiesz, gdzieś obserwujesz, że o, nie wiem, jest pierwszy kwartał nowego roku, co udało Ci się osiągnąć, nie?
Mhm. Mhm.
Albo co zrobiłaś ze swojej listy postanowień, nie? No i potem już masz cały wysyp memuszków, że jak zwykle nic i gówno i tak dalej, tak?
Tak, tak. <laughs> Tak, tak. Tak, bo właśnie to jest taka pułapka, że zmień swoje życie na lepsze, no a niektórzy czują się dobrze tam, gdzie są i nie chcą niczego zmieniać. I teraz też poczułam <laughs> taką presję, że muszę coś tam zacząć robić, bo sobie planuję, mam taką jedną rzecz, którą planuję chyba, nie wiem, od 5 lat czy więcej.
Mhm.
No i co roku jakby mija mi ten rok i nic w tym kierunku nie zrobiłam, a jakby już zaopatrzyłam się w rzeczy, które mi są potrzebne do <laughs> zrealizowania tego, więc tak, brzmi ambitnie i w moim mieszkaniu specjalne miejsce zajmuje <laughs> karton z tymi rzeczami, który po prostu, tak, który stoi w tym samym miejscu i czeka, aż zbiorę się, tak, aż dojrzeję.
Brzmi to ambitnie. Od 5 lat? Ale dojrzejesz. To ciekawe. Jakby zastanawiam się teraz, nie, to ja nie mam takiego kartonu, który czeka.
Tak, bo właśnie ja działam na takiej zasadzie, że jak nie widzę efektów od razu i od razu mi się coś nie uda, no to jakby nie chcę tego robić więcej, nie chcę kontynuować, nie chcę się...
Zrażasz się tak bardzo.
Może to nie jest zrażenie, tylko takie... Nie mam tej nagrody, nie? Że od razu coś mi się udało <laughs> zrobić, tylko to jest jakiś długi proces. To jest właśnie z nauką języków. Jak już zaczynam rzeczywiście się uczyć, no to robię bardzo szybko progres, ale jak mam w głowie, że do takiego pełnego nauczenia się języka, no to tam załóżmy, żeby mi zajęło ze 2 lata, no to długo, długo <laughs> i to już samo to 2 lata, to mnie zniechęca, żeby w ogóle zacząć.
Bo ty chcesz już teraz, natychmiast.
Ja chcę już teraz.
W ogóle. Ojej, to ja tak nie mam w ogóle, totalnie nie. <laughs> Chyba to jest też kwestia tej takiej właśnie pracowanej pokory w szukaniu nowej pracy, wiesz, że jakby to tyle lat trwało i tak dalej, że nauczyłam się, że nie wszystko można mieć od razu, ale na przykład jeżeli mówimy o już teraz, to mam tak przy na przykład zmianach w mieszkaniu, że ja myślę już, teraz zamówmy, tnijmy, rozbijmy i w ogóle, wiesz, w ogóle remont.
Mhm. Mhm. Tak.
A wtedy mój mąż mówi, no hello, no pomału, nie? Jakby spokojnie, z głową, bo to są jednak jakieś koszta, nie?
Mhm.
A ja wtedy właśnie jestem na już, na teraz. Bo w innych rzeczach już jest gotowa, nie?
Tak, tak. Już zamawiasz, nie?
Już wiesz, Ikea i te sprawy. To wtedy, ale ogólnie w życiu to nie. To jakby jestem nauczona chyba tego, nie wiem, czekania, jakby czekania na efekt.
Mhm.
Ja się zastanawiam, ale chyba nie wiem.
Ale to z takimi rzeczami, na których nie zależy mi może bardzo, które są mi obojętne, to na to mogę czekać, ale na takie rzeczy, które może są trochę moją ambicją, to jak nie będzie widać od razu, dobra, daję tydzień. Jak po tygodniu nie będzie efektów, to naprawdę jest mi bardzo ciężko kontynuować się angażować.
No ciekawe. Ciekawe w ogóle, jakby...
Temat na osobny odcinek.
Tak, to na temat właśnie oczekiwań na już, na teraz. Nie, to jakby... To jest to ciekawe w ogóle, jakby, że twoje ambicje jakby, że niby są, że powinny napędzać, a poniekąd trochę cię stopują i jakby zamiast iść w to dalej na tym właśnie speedzie, to ty się totalnie hamujesz, bo nie masz efektów na już od razu.
Mhm. Tak.
To jest w ogóle ciekawe.
Czyli ten odcinek możemy podsumować tym, że postanowienia są ok, O ile to jest zgodne z nami samymi, czy czujemy potrzebę robienia takich postanowień, a jeśli już robimy, to żeby rozbić to na mniejsze kroki, które są łatwiejsze do realizacji, bo jeden duży cel może położyć nam realizację wszystkiego.
Tak, i również bym tutaj dodała, żeby nie bać się rezygnować z niektórych postanowień, bo jakby to, że my sobie coś ustalimy w grudniu czy na początku właśnie nowego roku, to może się okazać w dalszej części miesięcy, że jednak już nie chcemy tego robić, więc jakby nie bójmy się wykreślać też postanowień, które jednak mogą nam przeszkadzać albo już których nie czujemy po prostu.
Mhm. Tak, i niespełnione cele, żeby nie były na naszej liście porażek, czy żeby się nie katować tym, że czegoś nie zrobiliśmy, tylko bardziej wyciągać lekcje na przyszłość, uczyć się na tym trochę o sobie też, jakimi ludźmi jesteśmy, czego oczekujemy od życia.
Tak. Tak, i jeszcze wiedzieć, że nie każdy musi robić postanowienia noworoczne i żebyśmy nie dali się zapędzić właśnie w to, że każdy musi sobie coś zaplanować, bo właśnie może nasze życie już jest wystarczająco dobre, może my już siebie wystarczająco lubimy i nie potrzebujemy nic zmieniać, bo tak też może być. Ale to oczywiście nie koniec naszego odcinka, bo czas na podcastowy klub książki.
Pararara.
Ja dzisiaj chciałam polecić książkę, o której wspominałam już przy odcinku bodajże o stracie, kiedy ty polecałaś te 27 śmierci Tobiego Obeda.
Mhm.
To chciałam właśnie polecić to reportaż Władcy Strachu, który też właśnie opowiada o przemocy na dzieciach, który się dzieje w sierocińcu na tej wyspie Jersey. To jest w ogóle wyspa, która należy, czy która jakby jest pod Wielką Brytanią, jakby jak tam monarchą brytyjską, ale oni mają własne prawo, jakby nie są aż tak bardzo podlegli Wielkiej Brytanii. To też jest wyspa, na której mieszka około 100 tysięcy osób, więc to też nie jest jakoś dużo, to jest właściwie bardzo mało.
Mhm.
I smutne jest też to, że w tej książce, w tym reportażu, że tam wszyscy wiedzieli, co się dzieje w tym sierocińcu, ale udawali, że nie widzą, nie słyszą wołań o pomoc tych dzieci, że te dzieci były zostawione same sobie. I to jest właśnie opis tych doświadczeń, tych skrzywdzonych dzieci, ale również właśnie walka o ukaranie sprawców, o jakby odzyskanie głosu poniekąd.
Mhm.
Jest to w ogóle przerażające. W sensie tam są takie właśnie opisy tych ofiar, no co się z nimi działo, kto im co robił, w jaki sposób. Więc to jest bardzo też tak poruszające pewnie jak to, którą ty polecałaś. Więc to jest jakby ode mnie na dzisiaj.
Natomiast ja z okazji Nowego Roku <laughs> polecę schematem, żeby próbować nowych rzeczy, jeśli oczywiście mamy taką ochotę, i spróbować sięgać po książki z krajów, z których zazwyczaj nie czytamy książek. Tak jak na przykład książka Grobowa cisza, żałobny zgiełk Yoko Ogawy. To jest japońska autorka. Ta książka, jakby nie wiem <laughs> do końca jak ją umieścić, w jakim gatunku. Może to jest taki thriller, może horror nawet, chociaż okładka jest bardzo...
Miła, taka ładna jest.
Tak, jest bardzo ładna. W ogóle nie miałam pojęcia, o czym jest ta książka. Po prostu gdzieś tam trafiłam na listę jakichś polecanych książek autorów nieanglojęzycznych. No i ta była między innymi na liście i sobie tam kilka jeszcze pozostałych <laughs> takich dziwnych zamówiłam. I ta książka składa się z historii kilku osób i te historie się między sobą przeplatają i to jest na takiej zasadzie, że zaczyna się od jednej osoby, na koniec jest wprowadzana albo inna lokalizacja, albo inna osoba i kolejna historia jest związana z tym miejscem i jakby przez całą książkę w ten sposób to przepływa. Ta książka w ogóle jakby okładka tego nie oddaje, ale momentami jest makabryczna. Czytałam ci kilka fragmentów, <laughs> więc
Tak, właśnie tak. Właśnie chyba użyłaś innego słowa wtedy. <laughs> Jaka ta książka jest.
tak, chyba powiedziałam, że jest pojebana, bo no trzeba to przeczytać, bo ja nie jestem w stanie jakby oddać skali tego pojebania.
<clears throat> Tak mi się właśnie wydaje. Tak, bo tak, dokładnie, bo czytałaś mi fragmenty, to w ogóle zastanawiałam się, kto pisze, tak, jakby, wiecie, King przy tym to jest totalny, to jest w ogóle, nie wiem, romans, <laughs> a tutaj w ogóle zarys niektórych historii, niektóre zdania, to po prostu człowiek czyta i aż ma przed oczami ten obraz tego, co właśnie jest napisane.
Tak. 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 Tak, natomiast właśnie to, że to jest autorka z Japonii, to też w książce widać jakby trochę inne podejście do życia, do filozofii takiej życiowej i to jest właśnie ciekawe, że można wyjść trochę poza taki utarty schemat i zobaczyć, jak to wygląda w innej części świata.
Mhm.
Pisanie książek i opowiadanie historii.
Tak, żeby nie tylko sięgać po, tak jak mówisz, pozycję właśnie z Europy, tylko trochę dalej i szerzej, bo to tak jak mówisz, można się mile zaskoczyć.
Tak. Tak. Tak.
Więc od nas dzisiaj to wszystko. Bardzo Wam dziękujemy. Mamy nadzieję, że nowy rok przyniesie Wam same dobre rzeczy. Nie musicie robić postanowień, jeżeli nie chcecie, naprawdę. <laughs> Ale nam będzie miło jednak, jeżeli zareagujecie na nasz najnowszy odcinek. Ewentualnie nas zaobserwujecie tam, gdzie jesteśmy, czyli Instagram, TikTok, no i oczywiście YouTube.
I Spotify.
A, i Spotify. No tak. Więc dziękuję.
Dziękuję również.